W zeszłym roku Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski wybrali się do Izraela. To w 40. Urodziny ujawniony też został ich związek, oczywiście dzięki Paulinie Smaszcz, byłej żonie Kurzajewskiego. Zakochani przysięgli sobie, że będą podróżować w każdej możliwej chwili, i tak też się stało. Kolejne 41 urodziny Kasia spędziła też w towarzystwie brata i bratowej w Szkocji. Nawet nie wiecie, że brat Kasi miał styczność z Karolem III. Jak to możliwe? Sprawdźcie sami. Okazuje się, że wybór Szkocji jako kierunku podróży nie był przypadkowy. Na Instastory aktorka z M jak Miłość zdradziła, dzięki komu pokochała ten piękny zakątek Wielkiej Brytanii. Otóż w Szkocji studiował jej brat, Jacek Cichopek. Mój brat wprowadził mnie w świat Szkocji. Studiował tam, a ja miałam okazję odwiedzić go wiele razy. Dziś ponownie przyjechaliśmy tutaj razem, napisała na Instastory Katarzyna Cichopek, dodając swoje zdjęcia z przeszłości. Jacek Cichopek na co dzień jest informatykiem, ale poza godzinami pracy realizuje się jako fotograf. Szczególnie interesuje go reportaż, fotografia ślubna i okolicznościowa. Fotografia jest jego hobby, które również komercjalizuje. To brat wykonywał wiele zdjęć swojej siostrze i Marcinowi Hakielowi, kiedy byli jeszcze małżeństwem. Jednak większym zaskoczeniem jest, że studiujący w Szkocji Jacek Cichopek miał okazję sfotografować ówczesnego księcia Karola, a dziś króla Wielkiej Brytanii. Autorskie zdjęcie mojego brata. Król Karol III, ówczesny książę Walii, odwiedzający jego college w 2001 roku, napisała Kasia na zdjęciu z Karolem w roli głównej. Kasia dodała też kilka swoich zdjęć z młodości. A wy byliście w Szkocji. Zobacz też, Hakiel nie gryzł się w język po rozwodzie. Raz na zawsze rozliczył się z byłą żoną Kurzajewski, nagle złapał Cichopek za brzuszek i ogłosił wieści. Poruszenie na całą Polskę to koniec domysłów. Hakiel potwierdził nowy romans. Cichopek się zdziwi, gdy zobaczy z kim.